Yes. Dzień dobry. Kortesja del señor Colucci. Z wyrazami szacunku od pana Colucci'ego. Zobaczmy. Przestań jeść i poćwicz. Jeden, dwa, trzy. Do tyłu. Woda w basenie jest lodowata. Celina, może trochę popływasz. Zimno mi. Mira. Wejdź sama albo cię wyrzucimy. Nie chcę. Dlaczego czasami jesteś taka zgorzkniała? A skoro chudniesz, musisz o siebie dbać i ćwiczyć. Dam ci dobrą radę. Masz wypić wodę, ale bez oddychania. W ten sposób oszukasz żołądek. Bez oddychania? Tak, pij. Jutro zmierzyć Italię. Spodziewam się 3 cm mniej. Nie trzech, a czterech. Jeśli nie będziesz jeść. Nie bądź taka, ona się stara. Może trochę poćwiczymy choreografię. Przyniosę magnetofon. Dobre, chociaż tyle. Podobało mi się. Jestem zła. Co robisz? Szukam butów. Nic nie ma. Muszę iść na zakupy. Co dolega tym, które masz na nogach? Nigdy nie słyszałaś swojego wewnętrznego głosu? On mi mówi, mijo, te buty są niemodne. Nie są trendy. Co zrobimy? Przebierzemy się i kupimy nowe. A gdzie Celina? Nie wiem gdzie jest. Pośpiesz się. Co chcesz kupić, jeśli twój tata zabrał ci karty kredytowe? To było 24 godziny temu. Nie będzie mnie dręczył przez całe życie. Oby. Muszę iść na zakupy. Nie wierzę. Uspokój się. Nie mogę. Jak śmiał mi powiedzieć, że mnie nie przyjmie? To mój ojciec. Pewnie jest zły z powodu tej imprezy w klubie. Niech mi to powie prosto w oczy. Jest tam, tato. Co tu robisz? Kradniesz, prawda? Nigdy nie kradłem. Pomocy! Nie musisz krzyczeć, uspokój się. Pomóżcie mi! Wiko, powiedz mi, że mam halucynację i nie ma go gotów. Co tu robisz? Nie widziałem Cię po imprezie, więc wpadłem spytać, jak się czujesz. Uciekłam ze wstydu. Tak podejrzewałem. To miłe. Nie wiesz mu, ukrywał się tu jak złodziej. Co ty mówisz? Peter nigdy nie otworzyłby drzwi komuś takiemu. A jak myślisz, gdzie jestem? Ja mu otworzyłem. Miałeś go nie wpuszczać. Zrobiłem to, popytał o Celineę. Prosiłem, żeby tu na nią poczekał. Znalazłeś ją? Więc wyjdź z mojego domu. Nie znoszę go. A jestem bardzo wrażliwa. Selina musiała wyjść z Miguelem. Wiem. Ona nie tańczy, więc o co chodzi? Wolała tego chłoptasia. Nie myśl o Miguelu. Myślę o tym, że kradną mi przyjaciółkę. Ale masz rację. Chodź wiczmy.

Despierto Co z tobą? No Wiem o co chodzi. Wiesz? Tata zabrał Ci karty kredytowe. Tak, to o to chodzi. Dobrze Cię znam. Okay? dalej sí. Tak sí, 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 a ver. Trabala, Mam ją puścić? Sí, Od początku Nikogo tam nie ma Dzwonek Chwileczkę Najpierw wyjdę ja. Jest wredna. Tomasz, coś się stało? Diego mnie pobił. Ale masz przyjaciół. A co sobie dajecie w prezencie? Bomby czy koperty z wąbikiem? Co cię pytało zdanie? Jeśli nie chcesz mnie słuchać, zatkaj sobie uszy. Ale jak możesz słuchać, skoro nie masz mózgu? Nie wiedziałaś, że nie należy się odzywać, kiedy cię nie pytają? Skoro ty to mówisz, bo ty pochodzisz z wyższych sfer, ze świn z Chin i meksykańskich dzików. Przestań. Jutro są przesłuchania do grupy baletowej Macie cały dzień na przygotowania Wykorzystajcie go Dam wam wytyczne Prostaku Chłopcy nie mają tu wstępu Przyszedłem po Selinę Nie widziałam jej Kiedyś tu wróci, bo to jej pokój Wiesz, dlaczego się nie trawię? Nie? Dlaczego? Bo jesteś nie tylko prostakiem, ale i podlizuchem, a ty rozrabiarą.